Dziękuję bardzo, szanowna pani marszałek. Wysoka Izbo, mam ogromny zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w drugim czytaniu do ustawy o dodatku solidarnościowym przyznawanym w celu przeciwdziałania negatywny, negatywnym skutkom COVID dziewiętnaście. Raz jeszcze chciałbym w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość podziękować panu prezydentowi za aktywność, za to, że tak aktywnie realizuje swoją prezydenturę, za to, za to, że po raz kolejny występuje do Wysokiej Izby ze swoim prezydenckim projektem ustawy. To bardzo ważne, że dzisiaj dyskutujemy na ten temat, że pochylamy się nad tymi, którzy dzisiaj potrzebują naszej pomocy, którzy dzisiaj potrzebują naszego wsparcia, którzy dzisiaj potrzebują naszej solidarności. I dlatego ten projekt ustawy i kolejny raz apeluję, aby Wysoka Izba przyjęła te, te rozwiązania na dzisiejszym posiedzeniu Sejmu. Raz jeszcze chciałbym również podkreślić, że prezydentura pana prezydenta Andrzeja Dudy jest prezydenturą bardzo aktywną. Pan prezydent wielokrotnie pokazał, że jest politykiem wiarygodnym, że to, co obiecuje w trakcie kampanii wyborczej, to, co obiecuje w trakcie realizowania swojej misji, dotrzymuje słowa i że bardzo aktywnie realizuje swoje, swoją prezydenturę. W czasie kryzysu pan prezydent nie ucieka na zwolnienie lekarskie, nie ucieka na L cztery, ale rzeczywiście w sposób bardzo dojrzały, w sposób bardzo dobry, skuteczny uzgadnia, reaguje na konkretne problemy, dyskutuje z panem premierem, wielokrotnie spotyka się z, z ministrem zdrowia, prezydentem, który bardzo aktywnie działa na rzecz mieszkańców, na rzecz, na rzecz swoich obywateli. Jasno trzeba powiedzieć, że po raz kolejny obywatele, Polacy nie zawiedli się na swoim prezydencie. I dzisiaj warto również powiedzieć, że są w Polsce tacy politycy, którzy naśmiewają się z programów społecznych, którzy uznają od, na przykład program pięćset plus za rozdawnictwo. Ale z drugiej strony na szczęście mamy pana prezydenta Andrzeja Dudę, na szczęście mamy rząd Prawa i Sprawiedliwości, który nie zgadza się z takim podejściem, który pokazuje, że skutecznie można realizować swoje obietnice, te, które były składane, i w sposób skuteczny właśnie patrzy na tych, którzy potrzebują naszej pomocy, którzy potrzebują naszego wsparcia. Są tacy politycy, którzy nie dotrzymują słowa, którzy nie dotrzymują obietnic, którzy to, co mówili w trakcie kampanii, później puszczają mimochodem. I mamy takich, którzy realizują i którzy dobrze realizują swoje obietnice. Są znowu tacy politycy, którzy proponują drastyczne podwyżki opłat za użytkowanie wieczyste, którzy proponują niezrozumiałe podwyżki opłat za wywóz śmieci.
I z drugiej strony mamy postawę prezydenta Andrzeja Dudy, mamy postawę rządu Prawa i Sprawiedliwości, tej bardzo dobrej współpracy pomiędzy prezydentem a premierem i programy, które wspierają rodziny, ot choćby program trzysta plus. Są znowu tacy politycy, którzy pomoc seniorom rozumieją w taki sposób, że wspierają ich poprzez wsparcie kwotą dwudziestu groszy. Na szczęście jest pan prezydent Andrzej Duda, na szczęście jest większość parlamentarna Prawa i Sprawiedliwości, która skutecznie przy współudziale, przy znaczącym współudziale pana prezydenta Andrzeja Dudy wspiera seniorów, ot choćby poprzez program Emerytura, Emerytura plus. Szanowni Państwo, to bardzo ważne, że dzisiaj możemy jasno powiedzieć, że pięć lat prezydentury Andrzeja Dudy to był bardzo dobry czas, że to był czas bardzo aktywny i dzisiaj mamy kolejne potwierdzenie, kolejny projekt prezydencki, który bardzo proszę w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, abyśmy mogli szybko przyjąć i zgłaszam wniosek o to, aby przystąpić niezwłocznie do trzeciego czytania bez odsyłania projektu do komisji.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle. Bardzo proszę, pani poseł.